Cześć, ja nazywam się Michał Gronowski i jestem autorem bloga Pan Grono. W tym odcinku coś przydatnego zimą. Opowiem Wam, jak pozbyć się soli z butów. Z butów skórzanych. Otóż mam takie buty, może nie widzicie już soli, bo już ją wstępnie usunąłem, ale pokażę Wam, z czym musicie się borykać, jeśli chcecie usunąć sól, bo nie jest to takie łatwe. Ale o tym już za chwilę. Zapraszam do oglądania. Mam kilka par butów. Zajmiemy się najpierw tymi hiking boots ze skóry brązowej. Mam też drugą parę butów. Czarne buty, czarne buty derby. Sól jest, jest, już jest niewidoczna, ale wyobraźcie sobie, że ona jeszcze tam jest. Powiem Wam, co jest najtrudniejsze w usuwaniu soli z butów. O, oprócz samej soli, na butach, jak teraz widzicie na tym filmie, powstaje takie wybrzuszenie, co jest bardzo nieestetyczne. I w tym filmie pokażę Wam, jak nie tylko usunąć sól, ale wygładzić tę powierzchnię. Po prostu jak zobaczycie, ta skóra w innych miejscach jest bardzo gładka. Niestety w tych miejscach, w których weszła woda, no bo sól akurat wchodzi nam do butów ze śniegiem, skóra się wybrzuszyła. Sól już jest może niewidoczna, ale jednak jest to bardzo nieestetyczne. I no tutaj niestety nie ma bardzo delikatnych rozwiązań. Trzeba być dosyć, <laughs> no, dosyć twardym dla swoich butów. I przede wszystkim jakie kosmetyki trzeba mieć do tego. Ja zawsze mówię, że Ja zawsze mówię, że buty zamszowe są dużo lepsze na zimę. A dlaczego? Dlatego, że możecie je po prostu wypsikać sprayem, który zaimpregnuje buty i one będą bardziej suche. No, oczywiście trzeba ten, tę impregnację powtarzać co jakiś czas, ale e, zamsz jest bardzo łatwy do usuwania soli, jeśli ta sól w ogóle do butów wejdzie i buty będą zasolone. A niestety skóra licowa jest o tyle trudna, że właśnie powstają te wybrzuszenia. No i no tutaj nie ma takiego super rozwiązania, że po prostu przelecicie szmatką i pozbycie się, pozbędziecie się tej soli. Trzeba nieco buty wyszorować. No i przede wszystkim, jakie powinniście mieć środki do usuwania soli? Możecie zrobić sobie sam roztwór do usuwania soli z butów. Tutaj pokażę Wam akurat już gotowy produkt. On jest na bazie octu i w zasadzie wody.
Ten prawdopodobnie ma jeszcze więcej składników, ale możecie sobie taki sam roztwór zrobić w domu. Podaję akurat przepis, jak to zrobić w opisie do tego filmu. Ja akurat mam taki mm, Saphira, to jest najlepsza marka kosmetyków, jaką tylko mogę polecać. W innych filmach, w których pokazywałem, jak na przykład uzyskać efekt mirror shine, czy jak w ogóle pastować regularnie buty, linki do tych filmów znajdziecie w opisie do tego filmu. To jest najlepsza marka, jaką możecie wybrać. Możecie używać tego Desaltera, możecie również po prostu skorzystać z cleanera do skóry. Akurat nie, nie jest to cleaner Saphira, jest to TARRAGO, jest to inna marka, którą również zdecydowanie polecam. Będziecie potrzebowali, to jest bardzo akurat przykre, ale zniszczycie trochę skórę licową, usuwając sól, niestety. Dlatego będziecie musieli później przywrócić kolor. I mam takie kremy Renovatrice, krem Renovatrice. E, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, jest to po francusku, pisze się to Renovatrice. E, I to są rekoloranty. Mam akurat ciemnobrązowy i czarny. Ciemnobrązowy do tych butów wspinaczkowych i czarny do tych niskich butów derby. A dlaczego? Już zaraz się dowiecie. A po nałożeniu tego rekoloryzatora oczywiście musicie buty mm, po wykremować zwykłym kremem Saphir. Ja akurat w tym przypadku jest to krem czarny, ale do tych brązowych butów oczywiście będę używał kremu ciemnobrązowego. No i oczywiście na samym początku, co musicie zrobić z butami? Na samym początku oczywiście po prostu bierzecie szmatkę. Ja akurat mam szmatkę kuchenną, ale może to być zwykła bawełniana szmatka i czyścicie ze z kurzu, z pierwszych takich jakby największych zabrudzeń, żeby buty były przygotowane do nakładania produktów. Robicie to delikatnie, nie musicie jakoś super wcierać. Po prostu lekko namoczoną wodą szmatkę używacie i czyścicie. Ja polecam wszelkie czynności związane z renowacją butów wykonywać z włożonym prawidłem. Ja akurat mam takie jedne z najtańszych, ale prawideł cedrowych, drewnianych. Wkładamy je. Niektórzy usuwają um, sznurówki, wyciągają sznurówki. Ja akurat sznurówki zostawię, bo tej akurat części ze sznurówkami nie będę ruszał. Będziemy poświęcać dzisiaj uwagę głównie czubkom butów. W jednym, jak i w drugim przypadku. Jeśli byście chcieli wykremować całe buty, to oczywiście możecie sznurówki usunąć. Ja akurat sznurówki zostawiam, bo nie lubię e, wiązania butów kolejnego. No i od czego zaczynacie? Tak naprawdę zaczynamy od głębokiego szorowania.
Ja akurat używam do tego zwykłej takiej szczotki do kuchennej, nie szczotki, tylko gąbki z obiema stronami nieco chropowatymi. W jakichś takich cięższych przypadkach możecie korzystać nawet z papieru ściernego, drobnoziarnistego. No i po prostu nakładacie na szczotkę odrobinę cleanera albo desaltera, w zasadzie oba środki się do tego nadadzą i po prostu szorujecie aż do momentu, kiedy powierzchnia skóry będzie zdecydowanie wygładzona. No i tutaj niestety zobaczycie, że skóra dosyć szybko pozbędzie się tej wierzchniej warstwy i będzie odbarwiona. Jakby musicie dostać się do tego, co jest pod samym jakby nałożonym kolorem na skórę. Skóra będzie matowa, będzie brzydka, ale nie martwcie się, bo to da się uratować. Dlatego bardzo ważnym jest, że jeśli chodzicie po śniegu, to używajcie, to kremujcie buty, woskujcie buty, a najlepiej używajcie coś takiego, co nazywa się Swims. To są takie gumowe nakładki, to są galosze w zasadzie, Swims to jest marka, żeby buty chronić. Ja akurat nie lubię, kiedy sypana jest sól na ulicach. Niestety nawet w Sztokholmie, ja mieszkam w Sztokholmie, sól jest używana, ale nie w takiej ilości jak w Polsce. Akurat te buty załatwiłem jakieś dwa lata temu w Gdańsku, jak byłem na święta. Możecie powiedzieć, że no dobra, ale na tych butach nie ma soli. Ja tą sól już usunąłem raz. Możecie zobaczyć, jak to wyglądało wtedy, ale ta, ja nie jestem zadowolony efektem, dlatego postanowiłem więcej jakby te buty wyszorować. Mm, jeszcze raz podejść do tego nieco mniej delikatnie. Ja akurat bardzo, bardzo nie podoba mi się ta powierzchnia, która jest taka teraz chropowata. Te buty są, były bardzo piękne na samym początku, były bardzo gładkie, te czubki były naprawdę piękne, świeciły się. Mimo tego, że one teraz się świecą, to ja widzę w, w, w świetle, jak, jak ta powierzchnia skóry jest teraz chropowata i nieładna. Dlatego stwierdziłem, że, że zrobię to jeszcze raz, że zrobię to dużo e, mocniej. I na, wtedy akurat usuwa, usuwałem sól zwykłą szmatką, teraz wziąłem do tego gąbkę i nawet zastanawiam się, czy jeśli ten efekt nie będzie zadowalający, to nie wziąć po prostu em, drobnoziarnistego papieru ściernego. No, jeśli to jest dobrej jakości skóra, to ona to wszystko przeżyje, a to jest dobrej jakości skóra. Dlatego ważnym jest, żeby kupować buty z dobrej skóry, bo takie buty starczą Wam na dziesięć piętnaście lat, jeśli będziecie o nie dbać. Ja akurat o buty dbam.
Nie jest to łatwe, jeśli nie chcecie sami się tego, sami się tym parać, to po prostu oddajcie buty do szewca. Oczywiście do jakiegoś dobrego szewca, który wam tą sól usunie. No nie, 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 nie jest to przyjemne siedzieć tak i szczotkować buty, tym bardziej kiedy widzicie, że te buty niszczycie, no ale tak to już jest. No, to ja akurat szczotkuję. E, bardzo istotnym jest, żeby zwrócić uwagę na sam jakby spód cholewki buta, bo w, no, sól wchodzi od samego dołu, więc prawdopodobnie te wybrzuszenia nie tylko widoczne są na samej górze, ale jeśli chcecie naprawdę usunąć sól i te, te wybrzuszenie, to musicie szorować od samego spodu butów. No, już widać, zauważalnym jest, że te buty są dosyć matowe. No, teraz dajcie mi trochę czasu, ja je trochę poszoruję i wrócę do Was, jak już to wszystko skończę. I to jest efekt tego szorowania. Zobaczcie, jak to wygląda. No nie wygląda to zbyt ładnie. I teraz, kiedy buty już trochę wyschły, możemy zająć się przywracaniem koloru. Muszę tylko wziąć odpowiedni krem. W tym przypadku będziemy używać kremu ciemnobrązowego i po prostu tak jakbyśmy używali normalnego kremu do butów, wsmarowywujemy tą krem i przywracamy kolor. Oczywiście nie skończy się tylko na jednym, będziemy musieli nałożyć kilka warstw, no ale zobaczcie, już nawet po jednym użyciu ten kolor jest przywrócony i widocznym jest, że powierzchnia skóry jest dużo gładsza.
Użyjmy jeszcze trochę, a później zostawimy to na jakiś czas do wyschnięcia. I w ten sposób można też na przykład naprawiać jakieś małe zarysowania, czy jakieś odbarwienia skóry. Trzeba odpowiedni znaleźć tylko krem z odpowiednim pigmentem zbliżonym do kolorów, do koloru buta. No i wreszcie udało mi się odzyskać świetność tych butów sprzed kontaktu z solą i sprzed kontaktu z wilgocią, bo przede wszystkim to już nawet nie sama sól zniszczyła te buty, bo sól udało się usunąć, ale jak widzicie, największym problemem było to jakby uwypuklenie skóry w miejscu, w którym miała ona kontakt z wilgocią. Także wróćmy jeszcze do samego początku. Na samym początku użyłem desaltera. O, tu mamy ten desalter w połączeniu z cleanerem TARRAGO. Te dwa produkty wcierałem po prostu w skórę przy użyciu gąbki. Możecie używać nawet lekkiego papieru ściernego, chociaż w moim przypadku akurat nie było to, nie było to potrzebne. Starliśmy na początku nieco koloru, więc później musieliśmy ten kolor odzyskiwać takim oto produktem Jivacure Rekolorantem Safira. Możecie również używać czegoś takiego krem Renovatrice. To akurat jest w kolorze białym. One są bardzo podobne w składzie, oba zawierają pigmenty. Odzyskaliśmy kolor, a później już na sam koniec po prostu nałożyłem zwykły krem Safira, Medal Dior, Pommadier Safira. A jak kremować buty? Znajdziecie link tutaj nad moją głową i oczywiście w opisie do tego filmu, bo już taki film nagrałem, więc nie chciałbym się tutaj powtarzać. Ja jeszcze prawdopodobnie nałożę nieco twardego wosku, a jak woskować buty, buty? Oczywiście też znajdziecie film na ten temat, bo wosk nie tylko nadaje tak zwany efekt mirror shine, ale zabezpiecza czubki butów, więc ja akurat nałożę nieco twardego wosku. Nie będę chciał uzyskać takiego połysku jak na przykład przy formalnych butach, przy Oxfordach, ale twardy wosk nieco bardziej zabezpieczy buty przed wtargnięciem wilgoci ponownie w tę piękną jakże skórę. No, to są te brązowe buty, hiking boots, odzyskały swój kolor. Moim zdaniem wyglądają dużo lepiej niż na samym początku, bo nabrały bardzo fajnej patiny. No i jeszcze pokazywałem jeszcze jedne buty, te buty czarne derby. One też miały nieco deformacji związanych właśnie z wilgocią. Zastosowałem dokładnie ten sam proces, z tym, że użyłem zamiast tego Jivacure, użyłem takiego kremu Saphir rekolorantu.
I możecie sami zobaczyć teraz efekt. A ja już Wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że doceniacie te filmy. Jeśli tak, oczywiście zapraszam również na mój Instagram M R Grono. Tam znajdziecie najnowsze informacje, co u mnie słychać i bardzo dużo inspiracji. Dziękuję, cześć.